Wchodzimy do starego miasta Sousse. Obejrzeć zabytki, minaret, meczet z minaretem i suki. Asia boi się, że ją porwą. <laughs> Pięknie, elegancko. Klimat jest taki jak trzeba. O, fajne takie. Trzeba uważać, ale jest elegancko. O, życie tętni. O, piękne uliczki. Jeżdżą ludzie, żyją. Uważaj, Asia. Piękna Medina. Powiem, że mógłbym tu mieszkać, bo mi się to bardzo podoba. Taka dekadencja dzieje się.
Ale czyściutko jest w ogóle.
Czysto jest, fajna. O. I zobacz. A. Cudowna rozwałka. Piękne dywany. Piękne dywany. O, cudowne. Tą katankę bym chciał, ale wszystkiego nie można mieć. Ta katana cudowna. Tak. I mamy, i zioła mamy. I zobacz, i ubranka, i przyprawy. O, i ciuchy. Biznes się kręci. Nice, very nice.
Ludzie sobie są przyjaźni, nastawieni. Perfumy są o... Wiedzą, że z handlu jest życie. O i proszę bardzo, jakie słodycze fajne. Asia, widziałaś? No. Tutaj też bardzo fajne rzeczy. Pan tutaj bardzo ładnie ubrany.
Wszyscy jesteśmy?
Puszczamy panie, please. Aha.
Jedziemy dalej.
<laughs> Dobrze. Dobrze, biznes musi się kręcić. No i mamy sektor z rybkami, z doradami, z owocami morza. O. Blisko jest morze. Tak. Zapachy są zabójcze. <laughs> Pan handluje przysmakiem, ślimaczkami, winniczkami. Pyszota. Tak, <laughs> trzeba jeść. Wiem, bo jadłem, bardzo dobre są.
Nie, bardzo smaczne.
Tak. Jak robicie z masełkiem? Tak? Z masełkiem, no.
No różnie, tak.
Aha. The Fresh Maker.